Hej, witajcie. Długo nie było żadnego odcinka, ale to dlatego, że miałem taki duży projekt przy domu i praktycznie każdą wolną chwilę przez ostatni miesiąc poświęcałem właśnie, żeby, żeby zrobić to, co zaplanowałem. Więc pokażę Wam, jak to teraz u mnie wygląda, bo cytrusy już popakowane do szklarni. Mieliśmy już jedną noc przy minus trzech stopniach, dlatego oliwki jeszcze zostały na dworze, bo minus trzy to nie był jakiś tam duży problem. Kumkwat też sobie bez żadnego problemu poradził, zaraz Wam pokażę, ale po kolei. Oliwka, która w tym roku wylądowała do gruntu, ma się na razie dobrze, teraz troszkę popadało, jakby miało tak naprawdę ciągle lać, no to myślę, że troszeczkę zabezpieczy od dołu, żeby ta woda troszeczkę bardziej odpływała od tych korzeni. Ta w donicy na razie niech jeszcze będzie. Jeśli by naprawdę też właśnie miało non-stop lać, to albo ją zabezpieczę, albo dam ją do szklarni. Ta w gruncie, która już są, która jest już trzy lata, no dobrze sobie radzi. W tym roku zabezpieczyć ją na zimę już nie będzie prosto, bo jest większa, a stwierdziłem, że na razie pozwolę trochę rosnąć. Ten pokrowiec, który mam, to teraz na styk myślę, że jeszcze starczy. Trochę oliwek ma, ale to jest taki, taka odmiana, że no z tych oliwek to tak naprawdę nic nie ma, są za małe. A tutaj ten wcześniej wspomniany kumkwat sobie stoi. No widać, że te minus trzy tam jednak tutaj, dopiero teraz to widzę, końcówki troszeczkę te młode, świeże e, dostały em, po tyłku, ale, ale jak widać ogólnie kumkwat sobie dobrze radzi. Myślę, że w przyszłym tygodniu już postawię mu e, ten namiocik, ale to bardziej ze względu na e, ten deszcz, żeby zabezpieczyć. A w szklarni teraz na razie jeszcze tutaj troszeczkę dookoła trochę syfu, no bo szczerze mówiąc tak trochę na szybko to wszystko robiłem, bo te minus trzy stopnie to tak naprawdę prognoza pogody pokazała to jakoś dwa trzy dni wcześniej. E, więc mam tutaj jeszcze tą folię nie do końca rozłożoną. Jeszcze tą stronę południową, czyli tu od wejścia nie zakrywałem, no bo nie jest aż tak zimno, a chcę, żeby, żeby więcej tego słoneczka jeszcze tutaj wpadało. No i jak widać pełno jest. Nie tyle co w zeszłym roku, bo troszeczkę zredukowałem tych cytrusów, ale mimo to jest ciasno. Jak jeszcze tutaj ta oliwka do donicy dojdzie, no to będzie praktycznie tu wszystko zajęte. Ale cytrusy tutaj się dobrze mają. Muszę troszeczkę jeszcze z czerwcami powalczyć, bo nawet już po oprysku chemią, czego tak naprawdę nie chciałem, to szczerze mówiąc nawet chemia nie za bardzo pomogła, pomogła. Więc e, no będę musiał dalej walczyć z tym, ale dam radę. Termostat jest ustawiony na trzy stopnie. Na razie mamy tutaj dziewięć, więc nie ma problemu. Ale jak coś, to się włączy tutaj nagrzewnica.
I cytrusy mają się dobrze. Już widać, że to, co powiedzmy obumiera, od razu łapie pleśń ze względu na wilgotność. No to jest ten minus, gdy coś nie zimuje na świeżym powietrzu, tylko, tylko właśnie w takiej zamkniętej przestrzeni jak ta szklarnia. Staram się ogólnie tą szklarnię mieć otwartą, ale teraz akurat są e, silne wiatry, więc muszę ją na razie zamykać. Ale zamontuję tutaj jeszcze, tak jak co roku, w tym miejscu tutaj u góry e, wentylator, żeby była lepsza cyrkulacja powietrza. To też na pewno pomoże. I w normalne dni będzie tutaj otwarta szklarnia, tak właśnie, żeby troszeczkę tutaj to świeże powietrze wlatywało, żeby tutaj tak więcej nic nie pleśniało niż powiedzmy te obumarłe e, płatki. A jeśli jest jakiś temat, który by Was zainteresował, czego jeszcze na moim kanale nie ma, no to piszcie, to postaram się zrobić materiał na ten temat. Miałem zrobić jeszcze materiał o mojej tryfoliacie w gruncie, która już chyba osiem czy dziewięć lat jest w gruncie, ale mój wypad do Kalisza nie wypalił, więc tego materiału nie było. Zobaczę, teraz będę jechał na Wszystkich Świętych, więc może, może coś się zrobi. Zobaczymy, jak, jak wygląda teraz ta tryfoliata. Pewnie już jest bez liści, więc nie wiem, czy byłby to ciekawy materiał. Zobaczymy. A tak, no to do następnego odcinka. Jak coś, to piszcie, to postaram się zrobić, jakby coś Was jeszcze interesowało. I będę co jakiś czas wrzucał jakiś odcinek, jak cytrusy zimują, ale przez ten okres zimowy raczej nie będzie dużo tych odcinków, no bo przez okres zimowy dużo się nie dzieje. Pozdrawiam.